Dzień dobry, dzień dobry, my tak powolutku, powolutku, powolutku.
Dzień dobry drodzy widzowie, dzisiaj zapraszam Was na otwarcie salonu Harley-Davidson Silesia, a dokładnie przystani motocyklowej Silesia, ale o tym dowiecie się z tego filmu. Chciałem serdecznie podziękować przyjaciołom i wszystkim z Was, których spotkałem na tym evencie.
Dzień dobry kochani, witamy Was spod salonu, nowego salonu Harley-Davidson Silesia w Katowicach. I obok mamy też salon Royal Enfielda, ale co ciekawe, jak staniecie sobie tutaj, to jakbyście popatrzyli z widoku ptaka, to te dwa budynki są ze sobą połączone w systemie V, więc to też będzie dla Was jakaś atrakcja. Jeżeli chodzi o sam salon, został zaprojektowany, wiemy od Jerzego, przez włoskich projektantów i wchodzimy szybciutko, chodźcie. Cześć, widzimy się non stop. Dzięki za książki jeszcze nie przeczytałem.
O, a to Na, na kiblu przeczytał, tam z obrazki są.
Jeszcze chwila. Dobra. Jesteśmy w środku. Wchodzimy do pierwszego salonu Harley-Davidson. Zobaczcie po lewej stronie, jaki wystrój, ile motocykli, ile ludzi. Zapraszamy na otwarcie. Po otwarciu na pewno możecie zobaczyć tutaj piękne motocykle. O, piękne motocykle, piękne wnętrze. Bardzo miło, przyjemnie. W drewnie. Tutaj kolega też robi piękne filmy. O, tutaj też machamy. I zobaczcie dalej. Idziemy na salę główną. Mamy ubrania. Po prawej stronie jest taki piękny zakątek, który też już widzieliśmy. Zaraz do mnie tutaj dojdziecie, gdzie można sobie zrobić kawkę, herbatę, gdzie można przymierzyć sobie kaski. A teraz idziemy dalej do chłopaków na serwis. O, na serwisie. Tutaj panowie siedzą sobie na serwisie teraz. U chłopaków można wszystko. A po prawej stronie salon motocykle do kupienia. Jest piękna trajka. Chodźcie, zaglądniemy na tamtą salę jeszcze. O. Chodźcie tylko tak tutaj, proszę bardzo, jaka jest piękna sala z dębowymi blatami. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. O, sam motocykl skręca. Proszę bardzo. I tutaj jaka piękna sala na ewentualne spotkania. Z, za oknem piękny zalew. Można to wszystko pooglądać. Odwiedzajcie, wpadajcie. Chodźcie, idziemy dalej. A teraz wychodzimy drugim wyjściem.
I idziemy do Enfielda. A tam jest Grześ, tam jest Grześ, pali fajkę, tam, tam, o. <laughs> Klimat zabawy jest, idziemy dalej. Dzień dobry, panie dyrektorze, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy można coś powiedzieć o tym wielkim sukcesie?
Eee, ja myślę, że jeżeli nazywasz to wielkim sukcesem, to e, ujmę to może tak, że wspaniali klienci zasługują na wspaniałe miejsce i jeżeli uważasz, że to miejsce jest wspaniałe, tak samo my uważamy, że jest ono tym, na co nasi klienci zasługują, tak?
Tak.
I motocyklizm w Polsce w ogóle, więc e, tym bardziej my cieszymy się może bardziej nawet niż wy.
To ja tak uważam, a czego wam życzyć, Jerzy?
Eee, czego nam życzyć? Tego, żeby troski codziennego dnia i to wszystko, co się dzieje wokół tej całej, powiedziałbym, trudności w prowadzeniu biznesu w tej chwili jakby transoceanicznych, kwestie tam, powiedziałbym, polityczne, żeby nie odciskały się na tym takim e, radości i tej takiej energii motocyklowej, tak?
Tak.
Żeby ten motocyklizm został cały czas czysty i nie był skażony tymi, wiesz, rzeczami, na które nie mamy wpływu tak najbardziej.
Do tego życzę samych sukcesów. Salon jest piękny i wielu zaprzyjaźnionych motocyklistów, którzy tu będą przyjeżdżać do was. Kupować motocykle, ale też bawić się, bo to jest coś...
Zapraszam. Zapraszam, odwiedzajcie nas tam. To miejsce nazywa się Motocyklowa Przystań i chcemy, żeby to nie było centrum motocyklowe, ani sklep motocyklowy, żeby to była przystań, czyli takie miejsce, gdzie każdy może przyjechać, spędzić miło czas, zrelaksować i o to nam chodzi.
Tak. Samych sukcesów, Jerzy.
Dzięki bardzo.
Dzięki. Idziemy do Enfielda. <laughs> Idziemy do Enfielda. Wchodzimy teraz. Uwaga, uwaga, uwaga. Yy, jeszcze moment, wróćmy się troszeczkę. Sama klamka też jest yy, pod kątem Royal Enfielda, także zwróćcie na to uwagę, jak tutaj będziecie. No idziemy do zaprzyjaźnionego Kuby, tutaj się gdzieś przeciskamy, przeciskamy się, przeciskamy się, przeciskamy się, przeciskamy się. Dzień dobry. <laughs> Przeciskamy się dalej, przeciskamy się, patrzcie, jakie piękne klasyki. Piękne motocykle, klasyczne. Są i Himalajany, czyli do podróży nie tylko po asfaltach, są piękne klasyki. No i też sam salon, proszę, elementy motocykla. Jest Silesia, proszę, przepięknie. Zobaczcie na cały wystrój. Zobaczcie na cały wystrój salonu. I tak jak mówiłem, budynki są ustawione wobec siebie pod fałkę, czyli też to robi wrażenie. Mhm. Cześć. Super, fantastycznie. Będziemy co dwa dni. Idziemy dalej. A. Chodź.
Dziękujemy Jerzemu za kilka słów, życzymy samych sukcesów i dziękujemy Tom Noc za kilka szczegółów, które mogłem przekazać Wam, widzowie. A teraz Was zapraszam, przejdźcie sobie po salonie tak, jakbyście to wyspacerowali. Zwróćcie uwagę na to, co Wam się akurat spodoba.
Renia, jak smakuje?
Bardzo dobra. Elegancko. Elegancko.
To idziemy dalej. Dziewczyny, jak smakuje? No i ponagrywałem.
Dziękujemy za poczęstunki, za pyszne kiełbaski i picie.
To dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami. Zapraszamy Was osobiście do odwiedzenia tego miejsca. Tak jak mówił Jerzy, przystań motocyklowa to ma być miejsce dla Was, dla nas, gdzie możemy się też spotykać. Pozdrawiamy całą ekipę Harley-Davidson, całą ekipę Royal Enfield i wszystkich przyjaciół, którzy tutaj z nami dzisiaj byli. Jedziemy do domu. Pa!
Korzystając z okazji, zapraszam Was też na jazdy Harley Experience on Tour, które odbędą się też tutaj w salonie. Zapraszam do odwiedzin salonu i do śledzenia naszego kanału i naszych przygód, ponieważ też jeżeli są takie wydarzenia, to wcześniej o nich staramy się informować. Dziękujemy, dobrej zabawy.